Cześć, witajcie. Po długiej przerwie spowodowanej na po prostu, że nie dostawałem paczek. Witam Was, RallyUnboxing. Mam dzisiaj dla Was jedną dużą, jak widać, paczuszkę. Od... No pisze firma fibrahalo.pl. No, czyli prawdopodobnie, no bo raczej na pewno, to jest przesyłka z konkursu Znajomi Warszawy z Facebooka. Także większość z Was pewnie zna ten konkurs. Tak więc otwieramy. Raz. Raz jeszcze tu. I jedziemy. Mamy tak. Koszulka Znajomi Warszawy. I to jest prawdopodobnie, raczej na pewno kubeczek. Otwieramy. Jest kubeczek. Wrzucimy, damy sobie na bok. Jakaś foilka, to chyba nic nie ma. Nie, chwilę, coś tu jest. Tylko co to jest? Może <laughs> po prostu jakieś papierki? Kreda? <laughs> Kreda do usztywnienia kubeczka, żeby się nie wgniótł, czy coś w tym stylu. <laughs> Nie no, no ale spoko, dobrze. No więc a tak prezentuje się kubeczek. Jest Ty Warszawa 2016. Zakochaj się w Warszawie. Ta. Jesteście teraz znajomymi. Jest adres www.facebook.com Warszawa 2016. Kubeczek bardzo fajny, ładny. A także dziękuję firmie InPost, która dostarczyła go w całości. Teraz otwórzmy koszuleczkę. Damy na bok. Rozmiar LK. I zobaczmy. Jest. Zakochaj się w Warszawie. Taki sam logo jak na kubeczku. Oraz z tyłu Ty Warszawa, jesteście teraz znajomymi. www.facebook Warszawa 2016.
I to co, no to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na stronę internetową poświęconą darmowym gadżetom, który właśnie tam widzicie. www.darmowegadżety.com oraz na moją stronę internetową www.dailyphotovideo.ubf.pl. No to trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.